Zgromadzeni na modlitwie z Panem swym, w wieczerniku jak kiedyś Piotr i Jan, celebrujmy tajemnicę wiary wraz. Siejmy miłość i nadzieję wokół nas.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Faryzeusze przystąpili do Jezusa, chcąc go wystawić na próbę, pytali go, czy wolno mężowi oddalić żonę? Odpowiadając, zapytał ich, co wam przykazał Mojżesz? Oni rzekli, Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich, przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. W domu uczniowie raz jeszcze pytali go o to. Powiedział im, kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. Jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Przynosili mu również dzieci, żeby ich dotknął, lecz uczniowie szorstko zabraniali im tego. A Jezus, widząc to, oburzył się i rzekł do nich: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im, do takich bowiem należy Królestwo Boże. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Temat dzisiejszej homilii to życie we wspólnocie rodzinnej i takie trzy elementy, które na tą homilię się składają. Trzy różne sposoby podejścia do kwestii rozwodu. To jest pierwszy z elementów. Drugi, stanowisko Jezusa Chrystusa na temat małżeństwa. I trzeci, jest taki bardzo skomplikowany. Skąd się wzięło zatwardziałe serce? Lękowo-ambiwalentny styl przywiązania. Obiecuję, że każdy zrozumie, o co chodzi w tym trzecim punkcie. Będzie to prosto wyjaśnione. Do Jezusa Chrystusa przychodzą faryzeusze i pytają o kwestię tego, czy można wziąć rozwód, to znaczy, czy można wręczyć żonie list rozwodowy. Prawo to mieli tylko mężczyźni. To oni mogli wręczać list rozwodowy, prawa takiego nie miały kobiety. Problem wynika stąd, że Mojżesz faktycznie powiedział o liście rozwodowym, jednak trudno określić, co tak naprawdę miał na myśli. Mojżesz miałby powtarzać słowa, które są zapisane w Księdze Powtórzonego Prawa, rozdział drugi. Jest to piąta księga Starego, Księga Starego Testamentu i pojawiają się tam takie, takie słowa. Mężczyźnie wolno oddalić swoją żonę, jeżeli uczyni ona coś odrażającego. To słowo odrażającego nie wiadomo, jak może być rozumiane. Stąd bierze się ten konflikt. Pojawiają się, zaraz o nich też powiem, takie dwa stanowiska na temat kwestii rozwodu i przyczyn, z powodu których ten rozwód mógłby być możliwy, czy też dopuszczalny. I pojawia się pytanie ze strony faryzeuszy, który, którzy zdawali sobie sprawę z tego, pewnie już nieraz to słyszeli, że Jezus jest przeciwny wręczaniu listu rozwodowego. Jeżeli chodzi o tą kwestię, co to jest takiego odrażającego, o co miał na myśli Mojżesz, bo tak jak mówiłem, w Księdze Powtórzonego Prawa zapisane są słowa, mężczyzna może oddalić swoją żonę, jeżeli ta uczyni coś odrażającego. To to słowo odrażający, ono jest bardzo różnie rozumiane. Z jednej strony miałoby ono oznaczać nagość, a z drugiej strony zdradę małżeńską. I zdajemy sobie sprawę z tego, że sama nawet nagość może być w narodzie wybranym różnie rozumiana. Nagością można nawet nazwać to, że kobieta zdjęła ze swej głowy nakrycie głowy. To może być też rozumiane jako nagość. Stąd ten problem. Pojawiły się takie, tak jak mówiłem, dwa różne stanowiska na temat kwestii rozwodu. Dwóch takich znanych nauczycieli wypowiadało się na ten temat i oni byli traktowani jako ktoś, kto jest wzorem, jeżeli chodzi o kwestię, kwestię małżeństwa, czy też rozpadu małżeństwa lub też ewentualnej, ewentualnych rozwodów. Pierwszy z nich to Szammaj. Szammaj, jeden z takich znanych nauczycieli ze Starego Testamentu, nauczycieli narodu wybranego, nie ze Starego Testamentu, ale narodu wybranego. On miał mówić, że kobietę można by było oddalić wtedy, kiedy byłaby ona niewierna. Czyli chodzi tutaj o zdradę małżeńską lub gdy jej zachowanie byłoby nieskromne.
Natomiast drugi z tych nauczycieli, on nazywał się Hillel i mówił o tym, że kobietę można oddalić wtedy, wręczyć jej list rozwodowy, kiedy przygotowałaby na przykład niesmaczny obiad. Czyli tak naprawdę w każdej sytuacji, kiedy po prostu zachowanie kobiety nie odpowiadałoby danemu mężczyźnie. Nawet moglibyśmy powiedzieć bez podawania przyczyn. Nie była gdyby takiej granicy, bo ona postawiona bardzo nisko. Pojawia się pytanie, co mógł mieć na myśli Mojżesz. I myślę, że tutaj pojawia się pewna ważna inspiracja, mianowicie Mojżesz zwraca uwagę, co też zostanie powtórzone przez Jezusa Chrystusa, na zatwardziałość serca ludzi. Czym jest zatwardziałość? Będę wyjaśniał w trzecim elemencie tej homilii. I Mojżesz miałby przygotować takie postanowienie, prawo, które jest zapisane w Księdze Powtórzonego Prawa, na podstawie którego można by było oddalić żonę. Ale po co? Dlaczego można by było tą żonę oddalić? Dlaczego tylko mężczyzna by mógł wręczać list rozwodowy? Mianowicie w tamtych czasach było tak, że mężczyzna miał do tego prawo, by wyrzucić kobietę z domu. By w ogóle o nią nie dbać, nie zapewniać jej żadnego poczucia bezpieczeństwa, by traktować ją wręcz nawet jak niewolnika. I na to zareagował Mojżesz. Co to miało znaczyć? Kobieta, która była wyrzucona z domu, oczywiście takie sytuacje były skrajnością, jednakże nawet wtedy kwestie rozwodów były czymś częstym, może nawet częstszym niż dzisiaj, w czasach Jezusa Chrystusa w narodzie wybranym. Mojżesz, wyrażając zgodę na wręczenie listu rozwodowego, miałby sprawić, że kobieta ta nie miałaby już żadnych zobowiązań wobec swojego męża. Bo jeżeli nie otrzymały tego listu rozwodowego, to nadal, mimo że mąż, tak jak powiedziałem, miał prawo ją wyrzucić z domu, ona nadal zachowywała dość dużą część obowiązków wobec niego. Dlatego też Mojżesz przyszedł z takim pomysłem, tak to należy interpretować, że wyraził zgodę na wręczenie listu rozwodowego, stwierdzając, ludzie dzisiaj tak naprawdę nie potrafią kochać, tak jak to było przed grzechem pierworodnym. Taki jest sposób wyjaśnienia, który zaraz podejmie Jezus Chrystus. I dlatego też kobieta, która otrzymała list rozwodowy, miała prawo już nie wykonywać żadnych zobowiązań wobec swojego męża, była wolna, mogła znaleźć innego mężczyznę. Po co? Bo mężczyzna dla kobiety w tamtych czasach był gwarantem bezpieczeństwa. Ona mogła zostać porwana, mogła zostać pojmana, mogła być niewolnikiem. Dlatego też taki sposób myślenia Mojżesza i stąd też ten cały spór. Drugi element tej homilii, kwestia tego, co na ten temat mówi Jezus Chrystus. Jezus Chrystus wobec faryzeuszy zwraca się z następującymi słowami. Na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Jezus mówi, że zanim pojawi się grzech pierworodny, to Pan Bóg zaplanował, że ludzie będą ze sobą razem aż do śmierci. Taki jest jego sposób myślenia. Dalej mówi Jezus tak: dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. Kwestia pojmowania bycia jednym ciałem przez Izraelitów była rozumiana szerzej niż rozumiemy to dzisiaj. Dla nas byłoby to przede wszystkim kwestia bycia jednym ciałem byłoby pojmowana jako jedność cielesna, Natomiast z perspektywy narodu wybranego chodzi o jedność osobowości. To znaczy, że nie tylko jednym ciałem, ale także ludzie tworzący związek małżeński byliby ludźmi, którzy tworzą jedność emocjonalną, to to będzie trzeci punkt, jedność duchową, jedność praw. Każdy z nich ma prawa, są równi wobec siebie, jedność obowiązków. Tak to pojmowali Izraelici. I znowu Jezus Chrystus mówi, zdaję sobie sprawę z tego, że dzisiaj ludziom bardzo trudno żyć razem. I zdaję sobie sprawę z tego, że chcieliby ludzie mieć prawo do tego, żeby wręczać list rozwodowy, ale zwróćmy na to uwagę, jak rozumiał to Mojżesz, a po drugie Jezus, który mówi o tym, że chce równych praw dla kobiet i dla mężczyzn, nie mówi o tym, że od teraz kobiety będą miały prawo wręczania listów rozwodowych, tak było w świecie greckim w tamtych czasach, ale Jezus mówi, chciałbym, żeby nikt sobie tego listu nie wręczał. Chociaż jednocześnie Jezus mówi, wiem, że to jest trudne i odwołuje się do Mojżesza, który zauważył coś takiego jak zatwardziałość serca. Trzeci element tej homilii, skąd się wzięła zatwardziałość serca? Lękowo-ambiwalentny styl przywiązania. Współczesna psychologia wskazuje na to, że zatwardziałość serca nie tyle wskazuje na to, że dany człowiek jest złym. Serce ludzkie stało się jak kamień ze względu na to, że było skrzywdzone przez różne źródła zła. Dlaczego stało się jak kamień? Zdajemy sobie sprawę z tego, że generalnie ludzkie ciało łatwo jest uszkodzić. No, łatwo gdzieś tam jakąś ranę sprawić, żeby została odniesiona na, na ciele. Ale zdajemy sobie sprawę z tego, jak twardy jest kamień. Im bardziej doświadcza nam życie, a idzie to przez pokolenia. Nie chodzi o pokolenie tylko i wyłącznie jedno naszych rodziców. Jest to sytuacja, która trwa już od setek lat. I coraz bardziej niestety w życiu jesteśmy z każdym kolejnym pokoleniem krzywdzeni na skutek różnych źródeł zła. Nasze serce staje się powoli jak z kamienia. Co to znaczy? Stajemy się odporni na krzywdę. Nawet brzmi interesująco. Niektórzy mogliby powiedzieć, że jest to poniekąd pozytywne, ale jest jeszcze druga strona medalu. Kamień jest niezdolny do miłości. Stajemy się coraz bardziej odporni na krzywdę, że kiedy ktoś nas krzywdzi, ale jednocześnie coraz mniej pragniemy tworzyć głębokie relacje z drugim człowiekiem. O tym mówi Jezus. Nasze serca z kamienia. Jezus mówi, jestem w stanie też naprawić, uleczyć wasze serca. Też pokazuje, jak gdyby, jaki ma plan właśnie z tym związany. I czym jest ten lękowo-ambiwalentny styl przywiązania? Jest to jeden z takich głównych czynników, które są podawane jako jedna z głównych przyczyn rozwodów czy rozpadów współczesnych małżeństw. Styl przywiązania, mówiłem o tym przed dwoma laty, zaraz po feriach, wtedy wymieniałem cztery takie style przywiązania, dzisiaj zajmę się tym tylko jednym. Styl przywiązania tworzy się w nas w pierwszych tygodniach naszego życia i miesiącach. Mniej więcej do pierwszego roku naszego życia. Nie pamiętamy tego etapu, Może się on też tworzyć wtedy, kiedy jesteśmy jeszcze na etapie życia płodowego. I dlaczego ma to takie wielkie znaczenie? Bo jesteśmy wtedy jak biała kartka. Gdybym sobie wziął białą kartkę, napisał na niej jakąś jedną literkę, będzie tam tylko i wyłącznie ta jedna literka, cała jest, reszta jest biała. Z biegiem życia piszemy na tej kartce, ona się zapełnia, w pewnym momencie nie ma już miejsca. I zdajemy sobie sprawę z tego, że największa różnica na tej karcie, to znaczy w naszym życiu, pojawia się wtedy, kiedy tam jest ta jedna litera, albo kiedy jej nie ma. Jeżeli cała kartka jest już zabazgrana, zapisana, to nie wiemy, czy tam coś zostało dopisane. Tak samo jest z ludźmi. Relacja przywiązania, dlatego ona się tworzy mniej więcej do pierwszego roku naszego życia. Lękowa, ambiwalentna relacja przywiązania tworzy się wtedy, kiedy rodzic, zazwyczaj jest to matka, ale może być ojciec. Chodzi o rodzica, który najczęściej przychodzi do dziecka, kiedy ono płacze. Może być babcia, może być dziadek, może być rodzic zastępczy. Wobec dziecka, które ma rodziców, nadal może to być babcia lub dziadek, zależy kto przychodzi, kiedy to dziecko wyraża swoją potrzebę płacząc. Ta niezdrowa relacja, ten pozabezpieczny styl przywiązania tworzy się wtedy, kiedy te dziecko płacze, matka przychodzi i odpowiada na jego potrzebę, jest wszystko w porządku, ale są też sytuacje równie częste, pół na pół mniej więcej to jest, kiedy dziecko płacze, wyrażając swoją potrzebę i nikogo nie ma przez bardzo długi czas, aż to dziecko uspokaja się samo. Teraz jak funkcjonuje taka osoba jako dorosła, która ma ten styl przywiązania? On jest obecny w naszym życiu aż do śmierci. W ogóle sobie często nie zdajemy nawet z tego sprawy. Myślimy tylko, dlaczego różnie nam się z ludźmi układa. Ta osoba jako dorosła jest nadopiekuńcza. Jeżeli ma męża czy żonę, to sprawdza nieraz, idzie gdzieś tam w miejsce pracy tego człowieka, patrzy, czy on te, w tej pracy na pewno jest. Przegląda jego maile, przegląda jego telefon. Jest nadopiekuńcza, w związku z tym wymaga stałej, stałego zaangażowania swojego męża czy żony, żeby on stale potwierdzał to, że ją kocha. Ona jest niepewna tego, ona sobie, to jest skojarzone w podświadomości, że być może mąż czy żona kiedyś mnie zostawią, tak jak zostałem niegdyś zostawiony przez swojego rodzica, czy zostawiona. Dalej taka osoba, ona czasami miewa ciche dni. W kolejnej sytuacji taka osoba, ona też nieraz stosuje manipulacje i prowokacje w takim stylu, że mówi do swojego męża czy żony, wiesz co? Poszedłbym dzisiaj do restauracji czy do baru dla singli, tam gdzie poznaje się nowe osoby. Albo wiele razy myślałem o naszym związku i wiesz co, myślę, że jednak nie jesteśmy sobie pisani. Ona tak nie myśli w rzeczywistości, ale chce usłyszeć, że ta osoba ją kocha, ta druga osoba. Ona nigdy nie będzie pewna tego, że ta druga osoba ją naprawdę kocha. Tak mniej więcej funkcjonuje ta dorosła osoba, która ma właśnie ten styl przywiązania. On dzisiaj jest wskazywany właśnie przez współczesną psychologię jako jeden z najczęstszych motywów pojawiających się dzisiaj rozwodów. Ludzie, którzy mają ten pozabezpieczny styl przywiązania. No i podsumowanie tej homilii. Jezus mówi o tym, wyraża zgodę na to, żeby apostołowie pozwolili rodzicom przyprowadzać do Niego dzieci, żeby je pobłogosławił.
Te błogosławieństwo, te słowo bywa tłumaczone jako, żeby te dzieci były szczęśliwe. No i z motywem, tym całym motywem tej dzisiejszej Ewangelii, dzieci są szczęśliwe wtedy, kiedy mogą cieszyć się z dobrej relacji swoich rodziców, wtedy, kiedy mogą cieszyć się domem, ale jednocześnie chcę dzisiaj powiedzieć, że zdaję sobie sprawę z tego, jak bardzo jest to trudne i wymagające, o czym też mówi Jezus. Jezus mówi, wiem, że macie serca z kamienia, że staliście się odporni jednocześnie, ale także jesteście ludźmi, którzy dzisiaj coraz mniej mają zdolności do tego. Jesteśmy ludźmi, którzy dzisiaj coraz mniej mają zdolności do tego, żeby kochać. Jezus obiecuje przemienię wasze serca. Już dzisiaj myślę, że mamy bardzo dużo sposobów na to, by nasze serca leczyć. Jeden z nich to ten ostatni element homilii, który pokazuje też, jak dzisiaj bardzo wiele jest w stanie osiągnąć współczesna psychoterapia. Amen.